Co mogło wydawać się łatwe, a wcale dla mnie takie łatwe nie było do tej pory, jeśli chodzi o zarabianie? Otóż budowanie swojej wysokiej samooceny niezależnie od pieniędzy. Na zewnątrz wyglądało to oczywiście prosto, jak zawsze. Ma wysokie dochody, więc na pewno czuję się pewnie. Ludzie myśleli, że skoro zarabiam więcej, to automatycznie mam też mocne poczucie własnej wartości. I z jednej strony tak, a z drugiej w środku toczyła się walka. Kiedy na koncie było dużo, czułam się świetnie, ale kiedy był gorszy miesiąc, nagle pojawiały się wątpliwości. I to był dla mnie sygnał, że moja samoocena była mocno powiązana z pieniędzmi. Dopiero kiedy zaczęłam to świadomie odklejać, swoją wartość od liczb na koncie, to poczułam wolność. Zrozumiałam, że moja wartość jest niezależna, że ona jest we mnie zawsze, w dobrych i w gorszych momentach. I co ciekawe, kiedy to poczułam naprawdę, wtedy zaczęły płynąć łatwiej pieniądze, bo przestały być dowodem na to, że jestem coś warta. Stały się narzędziem. Dlatego dziś powiem Ci jasno, pieniądze nie są Twoją samooceną. Twoja wartość jest w Tobie zawsze. Inny temat, jak wyceniasz swoje usługi, produkty. Ale to już jest inny aspekt tego. A tymczasem dobrego dnia Ci życzę. Serdeczności. Cześć.